No to ci pokażę restaurację w czasie kolacji. No to sobie nawet chyba wezmę coś w międzyczasie jakimś. Sobie nałożę, ale nie za dużo, bo pokażę ci wszystko, co jest. Co jest do żarcia, to ci przelecę tak. Ale wyżery tu jest tyle, że nie do przejedzenia. Żeby była jasność, nie pokazuję ci i tak wszystkiego. Ale bardzo dużo ciekawych takich owoców kandyzowanych. To się rzadko zdarza. Już na bombie jestem oczywiście. Jest prawdziwa zwiezda.
Привет.
<laughs> Привет. Dla kolegi nagrywam. Dla kolegi pokazuję jeszcze do kuszania, więc.
А, что ты кушаешь?
Da. Że jest zajebioza, stary. Widziałeś, nawet grzyby są i sobie nałożę grzyby. Dobra, to kończę, żeby film się skończył, bo do 2 minut jest.